Mistrz i Małgorzata. Cztery rozdziały powieści dotyczą biblijnej historii procesu śmierci Hanokri. Ich akcja dzieje się w Jerozolimie. Poncjusz Piłat przesłuchuje Jeszuę Hanokri, od którego słyszy, że nadejdzie królestwo, w którym nie będzie władzy, zapanuje sprawiedliwość i prawda. Wzburzony tym Piłat wydaje wyrok tortur i śmierci. Daruje wolność przestępcy Bar-Rawanowi, sam zaś udaje się do pałacu. Jeszua zostaje odprawiony na nagą górę, gdzie zostaje ukrzyżowany. Jedynie jego przyjaciel, Mateusz Lewita, chce mu pomóc, ale ostatecznie nie robi tego. Gdy wszyscy opuszczają miejsce kaźni, Lewita ściąga ciało Hanokri z krzyża. Piłat postanawia opuścić Jerozolimę, której nigdy nie lubił. Odwiedza go jednak tajemniczy mężczyzna. Opowiada o zamieszkach w mieście, o wykonaniu wyroku na Jeszui i o planowanym zabójstwie Judy, który często gościł Jeszuę u siebie w domu. Juda zostaje zamordowany, a Piłat dowiaduje się o ukryciu zwłok Hanokri przez Mateusza Lewitę. Akcja pozostałych dwudziestu ośmiu rozdziałów i epilogu rozgrywa się w sowieckiej Rosji lat dwudziestych, w Moskwie i w Jałcie. Jednym z wątków są losy tytułowych bohaterów, przewijające się przez całą powieść. W Moskwie spotykają się ze sobą i dyskutują dwaj mężczyźni, Berlioz, literat oraz bezdomny, poeta. Nagle pojawia się tajemnicza postać, która przepowiada Berliozowi rychłą śmierć, a bezdomnemu znalezienie się w szpitalu psychiatrycznym. Berlioz istotnie ginie pod kołami tramwaju. Bezdomny, dowiedziawszy się o tragedii, oskarża o to pewnego niemieckiego profesora, którego wieści skłoniły Berlioza do wyjścia na ulicę, na której zginął. Przerażony tym, co się stało, bezdomny traci ubranie i w samej tylko bieliźnie przybywa na zebranie literatów moskiewskich. Jego dziwne zachowanie sprawia, że zostaje umieszczony w szpitalu psychiatrycznym. Tam odwiedza go przyjaciel Riuchin. Lekarze stawiają diagnozę. Bezdomny cierpi na schizofrenię. Tymczasem w mieszkaniu nieżyjącego już Berlioza budzi się jego współlokator, dyrektor teatru Varieté. Spostrzega, że w pokoju znajduje się nieznany mu mężczyzna, który przedstawia się jako profesor czarnej magii Woland. Towarzyszy mu kot, który zachowuje się jak człowiek. Oszołomiony tym wszystkim dyrektor mdleje i dzięki czarom zostaje przeniesiony do Jałty. Tam budzi się na molo. W szpitalu psychiatrycznym nikt nadal nie wierzy bezdomnemu w jego wersję śmierci Berlioza. W opuszczonym mieszkaniu Berlioza i dyrektora teatru prezes spółdzielni mieszkaniowej znajduje list dyrektora z prośbą o zameldowanie profesora Wolanda. Prezes podpisuje umowę, odbiera pieniądze, obcą walutę. W chwilę później w mieszkaniu pojawiają się odpowiednie służby, które aresztują prezesa za posiadanie owych pieniędzy.
Z Jałty nadchodzą wiadomości od dyrektora teatru, który prosi o pieniądze na powrót do Moskwy. Równocześnie w mieście pojawia się osoba również podająca się za dyrektora Varieté. W teatrze rozpoczyna się przedstawienie. Atrakcją wieczoru ma być występ Wolanda, który ma zdemaskować czarną magię. W trakcie pokazu dochodzi do wypadku. Kot Wolanda urywa głowę konferansjerowi. Woland obdarowuje pieniędzmi widzów, którzy nie zwracają szczególnie uwagi na to, co się stało. Kolejnym darem profesora jest sklep z odzieżą dla pań, w którym można otrzymać nowe ubrania w zamian za stare. W szpitalu bezdomnego odwiedza sąsiad. Wysłuchawszy historii poety, dochodzi do wniosku, że padł ofiarą działalności szatana. Znajduje podobieństwo ze swoim losem, który opowiada. Był historykiem, który wygrał mnóstwo pieniędzy, zaszył się w wynajętym mieszkaniu i poświęcił pisaniu książki o Poncjuszu Piłacie. Zakochał się w pięknej, lecz zamężnej kobiecie, Małgorzacie. Nazwała go mistrzem i bezgranicznie wierzyła w to, co mówił. Nikt nie wydał jego książki, gdyż nie pozwoliła na to cenzura. Zrezygnowany spalił rękopis, oddał oszczędności Małgorzacie, a sam zgłosił się do szpitala psychiatrycznego. Nie powiedział jednak o tym Małgorzacie, która myślała, że został aresztowany. Do szpitala trafia też wkrótce prezes spółdzielni mieszkaniowej. W mieście wrze. Z dam znikają darowane w teatrze stroje, a jednak do Varieté nadal ciągną tłumy. Występy zostają odwołane. W tajemniczy sposób pieniądze, którymi płaci się w mieście, stają się nic niewartymi papierkami, na przykład etykietami z butelek. Tymczasem Małgorzata po zniknięciu mistrza załamała się. Chce go za wszelką cenę odnaleźć. Pewnego dnia podczas spaceru spotyka człowieka, który, jak się okazuje, zna jej myśli i wszystko o niej wie. Zaprasza ją na bal u Wolanda. Zaleca też, by posmarowała ciało kremem, który od niego otrzyma. Przed wyjściem Małgorzata smaruje się kremem. Jej ciało odmłodniało o kilkanaście lat. Postanawia opuścić męża. Czary działają nadal. Małgorzata unosi się nad miastem. W domu Wolanda ma pełnić obowiązki gospodyni balu. Na przyjęcie przybywają kolejni goście. Są to nieżyjący już mordercy, oszuści, szpiedzy, zbrodniarze. Na prośbę Małgorzaty mistrz wraca do równowagi psychicznej i odzyskuje rękopis książki. Oboje wracają do domu. W Moskwie próbuje się wyjaśnić sprawę Wolanda. Jego ludzie niszczą mieszkania, demolują sklepy. Mistrz i Małgorzata udają się do Wolanda, który częstuje ich winem. Po wypiciu oboje umierają. Ich dusze kierują się do szatana. Lecąc nad miastem przy blasku księżyca, Małgorzata przygląda się prawdziwym postaciom Wolanda i jego towarzyszy. Jeden z nich to demon morderca, inny to rycerz, a kot okazuje się paziem. Podczas swojej wędrówki spotykają samotnego Piłata. Woland sprawia, że dołącza on do podróżnych.
W Moskwie mieszkańcy podzielili się na tych, którzy nie do końca uwierzyli w minione wydarzenia i na tych, którzy uznali istnienie sił nadprzyrodzonych.